Dobra, mamy czternastego października. W końcu trochę e, wszystkie moje, moje, moje roboty no, trochę pofolgowały. Delikatnie mam chwilę oddechu. E, przyjechałem na pola. Zobaczcie, jak wyglądają wschody. Dlatego, że jest o czym gadać w sumie, bo już muszę zrobić sobie takie mniej więcej e, przegląd tego, co, gdzie i jak mi tutaj powychodziło. Ładną pogodę dzisiaj mamy ogólnie, dobry była pogoda na oprysk, ale, ale jeszcze muszę poczekać chwilę, e, bo nie będę miał czasu akurat dzisiaj na to. E, I co? Tu mamy odmianę Southwark po tej stronie. To pole jest podzielone na pół, to jest najgorsza, znaczy najgorsza, no taka może nie najgorsza, ale słabsza gleba, bo to jest piąta, szósta klasa. To jest bruzda, tak nie wiem, czy będzie widać, ale jest przedzielone mniej więcej na pół. Po lewej stronie jest Snowbird, po prawej jest Southwark. Wizualnie nie widzę specjalnie różnicy, mam wrażenie tylko, że może Southwark ma delikatnie grubszy liść. Tak, tak patrząc moim takim okiem, no jest różnica w siewie raptem jeden dzień. Ale, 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 ale to jest mała, marna różnica. No i co? Tu jeszcze mogę powiedzieć. Jest opryskana ta strona, jest opryskana, przejechany jest jeden opryskiwacz, bo ogólnie będą trzy wersje, sześć różnych kombinacji z różnymi odmianami. Zobaczymy, jak różne odmiany będą reagować. Na razie widzę, że na opryski doglebowe te owsy nie reagują w ogóle, więc bardzo się cieszę, że nie ma tutaj żadnych poparzeń, jakichś, na razie przynajmniej, żadnych jakichś strat albo jakichś opóźnionych wschodów, bo też słyszałem, że przykładowo prosulfokarb, jak się opryska tutaj po prawej stronie, teraz jak patrzymy, jest opryskane prosulfokarbem. Czy jest tu różnica jakaś? Nie, nie ma różnicy w ogóle. Jest opryskane prosulfokarbem w dawce trzech litrów na hektar, doglebowo oczywiście, zaraz po siewie. Było trzy dni po siewie to było opryskane. Nic się z tym nie dzieje. Podobno mówili, że jak trzy litry się opryska, to opóźnia wschody. No, z tego co ja widzę, to nie opóźnia wcale, więc to taka gadka szmatka, bo to jakiś tam gościo w sklepie komuś tam tłumaczył, tak? Akurat nie mi, ale tam słyszałem taką gadkę. Natomiast to, tutaj z tej strony jest odpryskane chlorotoluronem, czyli lentipur. To, co w tamtym roku było na tamtej działce, po tamtej stronie, po drogi. No i też w sumie, nie wiem, ciężko powiedzieć, widać jakieś chwasty tutaj wschodzą, nie, nie jest tak, że tutaj jest idealnie czysto, chociaż nieźle. Widać wyraźnie, że jakieś chwasty wschodzą, ale takie dwuliścienne przede wszystkim. Zobaczymy, jak to za... A, to będzie bardzo dobry pogląd, dlatego że tak, ten oprysk mniej więcej jak tutaj stoję od miedzy było ładnie przejechane, natomiast tutaj mi gdzieś w tym miejscu gdzieś zabrakło tego oprysku, także będzie też widać, czy ten chlorotoluron tutaj lepiej działa, czy gorzej. Tu jest zrobiony jeden przejazd opryskiwacza dwunastometrowego, tak, dwunastometrowego, ale o tym będzie na pewno w jakimś następnym filmie, o co chodzi z tym opryskiwaczem.
I co? Gdzie jest niedopryskane? Zaraz dwanaście metrów, zaraz mierzymy, gdzie, gdzie jest niedopryskane, bo widzę, że troszeczkę gdzieś delikatnie się odznacza. Zaraz tu by było sześć metrów. Raz, dwa, trzy, pięć, sześć. Aha, czyli lanca dotąd leci. No to tak, co ja widzę? Tu jest jakieś ewidentnie przypalenie, ale to jest prawdopodobnie, prawdopodobnie owsu jarego, który gdzieś tutaj był już powschodzi, powschodził po prostu, czyli widać wyraźnie, że to delikatnie przyjarało. Natomiast hmm, no muszę przyznać, że delikatnie zieleńszy jest z tamtej strony, gdzie jest, nie było pryskane. Tutaj widocznie troszeczkę mimo wszystko ten owies, ten prosulfokarb czuje. No nie wiem, tego nie widzicie na pewno na kamerze, bo tego się nie da na kamerze zobaczyć. Ja to widzę. Ta strona będzie ogólnie opryskana. To było na razie jeszcze nie pryskane, bo to będzie pryskane teraz bizonem. Bo tam zostawiłem sobie taki kawałków, parę kawałków pól na oprysk bizonem, czyli diflufenikan, florasulam i penkosulam, jeśli dobrze pamiętam, w substancjach. No jest, kurczę, no delikatnie jest takie, takie jakby żółciejsze tutaj z tej strony. No ciekawe, ciekawe właśnie, czy tu tam zobaczymy, bo tam możliwe, że trochę więcej oprysku poszło na początku. Zobaczymy, czy coś tam się stało z tym, ale, ale, ale no jest, zobaczymy, jak to będzie dalej przy, przy krzewieniu. Czy coś się będzie tutaj działo z tym polem. Na razie jest ok. Na razie jest ok. No, po, po tym lentipurze nie widzę takiego. No to też, kurde, tak powiem. Nie wiem, pierwszy mój wrzut, w ogóle, wjazd w ogóle na pole od chyba tygodnia. W ogóle nie widziałem, jak te wschody wtedy wyglądały. Te wschody bardzo powolne były w sumie, bo minęło ile od zasiewów? No dwa tygodnie praktycznie. Więc teoretycznie no dwa tygodnie, czternaście, więcej jak dwa tygodnie. Więc teoretycznie yy, co? Dużo, niedużo. W tamtym roku mi się zdaje, że było dziesięć dni. W tym roku by to oznaczało, że dni było yy, nie, no też dwadzieścia. Tylko że dobra, wschody były wcześniej, na pewno były wcześniej. Bo już szpilki widziałem, przejeżdżałem któregoś dnia, to widziałem te szpilki, więc myślę, że nie było to dwadzieścia dni. dwadzieścia dni jest teraz od zasiewu. Było dwudziestego czwartego i dwudziestego piątego siałem wszystkie praktycznie rośliny, które tutaj mam na polu. Nie widzę, żeby coś tutaj się działo z... Nie widzę, żeby coś tutaj się działo z, z tym owsem, no, po, poza tym, że faktycznie jest lekko, lekki stresik złapał ten owies od e, prosulfokarbu. Prosulfokarbu. Leciutki stresik. No, gdzie tu jest? Gdzieś tutaj wsadziłem gdzieś tu patyka. O, tu wsadziłem patyka. Właśnie, tu jest patyk wsadzony, tylko widzę, liście stracił. No i tak.
No coś widzę, kurde, gorzej sobie radzi owies tutaj z tej strony. No jednak może, może, może coś tutaj jest na rzeczy, że lekko hamuje ten owies, no ale kurczę, no teraz przyhamuje, ale chociaż żeby chwastów nie było. To jest jednak e, dużo istotniejszy temat. Dobra, zobaczymy, jak na innych polach to wygląda. Dobra, jestem na kolejnym polu. To jest wtedy fajny hektar dwadzieścia pięć w czterech kawałeczkach. To jest poprzężycie. O, jakieś kamienie, kurde, kamienie. Nie moje pole, ale kamienie sobie pozbieram. Żeby nie było. Ładnie to wygląda. Tutaj nie było jeszcze pryskane, bo to tak sobie wymyśliłem, że to, co jest poprzężycie, ee, to jest ogólnie, zaraz, od początku, żebym się nie pomylił, to jest odmiana Southwark, z tej strony zasiana. Tam jak droga przedziela pole z tamtej strony, ten mniejszy kawałek jest zasiany Snowbirdem. E, I tutaj ta strona nie jest opryskana, będzie pryskana bizonem, natomiast ta strona jest opryskana lentipurem doglebowo, zaraz po osiewie. Nie widzę różnicy. Po lentipurze ewidentnie nie, nic się nie dzieje absolutnie z, z owsem. To jest już sprawdzony temat. Po prosulfokarbie delikatnie widzę, że troszeczkę rośliny lekko takie żół-, żółciejsze są. No to już jedna rzecz, jedną rzecz faktycznie jest trochę różnicy. Natomiast po lentipurze nic się nie dzieje. Natomiast jeśli chodzi o chwasty, no coś tu niby rośnie, ale, ale pokazało mi to doświadczenie z tamtego roku, że ten lentipur na tą miotłę przede wszystkim, bo jak będą jakieś dwuliścienne poprzepuszczane teraz na jesieni, no to będzie pryszcz, bo minus tamtego pola, co tam było wcześniej, ten poplon taki miałem duży, był taki, że za duża presja chwastów była z wiosny, a tutaj jeśli ten lentipur trochę zadziała teraz na jesieni i trochę to przetrzepie te chwasty, przede wszystkim tą miotłę, to na wiosnę nawet jeśli coś tam będą jeszcze jakieś chwasty, to poprawię jakimś chwastoksem albo mustangiem i będzie gitarka, będą czyściutki, będzie czyściutki owies. Na razie mi to najbardziej chodziło o to, żeby to było ładnie, ładnie powschodziło, ładnie było zasiane. To było zasiane sto czterdzieści kilo tego Southwarka. Wschody są fajne, równe. Podoba mi się to. Także coś, coś z tego może być. Coś z tego może być. Jedziemy jeszcze, zobaczymy na tą trzecią, na trzeci obręb, tam gdzie mam w tych czterech kawałkach, tą dzierżawę. E, tam zobaczymy, bo tam jest zasiany mm, Snowbird. Tak, tu jest Southwark. No jakbyśmy byli tam na drodze, ale już jechałem tu tędy drogą, bo tędy sobie przejadę przez las i pojadę sobie na tamto pole, e, bo już samochodem jadę. Jakbym szedł piechotą, to bym sobie tam u siebie z podwórka poszedł, bo pokazał, jak ten Snowbird wygląda, ale myślę, że nie ma tutaj większej różnicy. Na pewno, na pewno, na pewno powinno być to dobrze, fajnie wysiane. Zobaczymy, jak to wygląda. No i co, pojadę, zobaczę tego Snowbirda. Tam jest inna bajka, bo tam jest wysiane sto czterdzieści kilo, przepraszam, sto osiemdziesiąt kilo, więc jest, powinno być teoretycznie dużo gęstsze. Zobaczymy, jak to faktycznie wygląda. Na razie tutaj jest ok. No i przede wszystkim, jak tym bizonem to wyjdzie.
No i też ciekawostka, jak to będzie wyglądało z samosiewami z pszenżyta, no bo to tak trochę nie, nie za ładnie się może zaorało, więc teoretycznie te samosiewy pszenżyta jakieś tam pewnie mogą być. No zobaczymy, czas pokaże. Eee, Na pewno, na pewno jestem ciekaw przede wszystkim tego powschodowego odchwaszczania, bo yy, przedwschodowo wiadomo jak to przedwschodowo będzie działać, nie będzie działać, zobaczymy. A powschodowo, no to jakoś już tak z praktyki wiem, że te powschodowe odchwaszczania troszeczkę mają lepsze działania, bo mniej są podatne na jakieś zmienne warunki, a jeśli chodzi o, jeśli chodzi właśnie o te doglebowe, no to one już tam bardziej są wyczulone, jak będzie coś za sucho, coś za mokro, coś za bardzo słonecznie, albo jak, to trochę teoretycznie może to gorzej zadziałać. Zobaczymy. Dobra, jadę dalej. Widzimy się na następnym polu. No i dobra, jesteśmy z tej strony. O! Całkiem, całkiem to wygląda. Będziemy gasić, bo to tylko chwila. Szybki rzut oka. No, pff, jakbym nie wiedział, to bym nie powiedział, że to jest gęściej zasiane. To całe czterdzieści kilo. O, to też nie jest nieopryskane. Ładne wschody. To też jest nieopryskane, będzie to pryskane bizonem. Yy... Cóż mogę powiedzieć? <laughs> Nic nie mogę powiedzieć, no tak? Jak komentować wszystkie te pola, które wyglądają tak samo, to co, będę powtarzał się. Dobrze to wygląda. Zobaczymy. Pojedziemy teraz tam przez krzaczki. Zobaczymy, jak to tam wygląda. Tam te pola na tych torfach, bo to te torfy mnie najbardziej ciekawią. Co tam się dzieje. O, to jakiś omijaczek był mocny zrobiony, widzę. Galax, Galax raczej, raczej jak produkowali Galaxa, nie myśleli o tym, że ktoś będzie tu po krzokach jechał, ale jako samochód, jako samochód z przeznaczeniem budowlano-rolniczym jest jak najbardziej, jak najbardziej sprawuje się elegancko. Jakaś hopka jest, trzeba troszkę zwolnić. O, e, z oddali widzę, to ładnie to wygląda ten owies. To jest ogólnie, to jest ogólnie ten torf taki, ten, ten, to ugór, co był w tamtym roku. No. Nie, ładnie to wygląda, powiem szczerze. Przede wszystkim. No, jakby to było czysty siew, czyste pole. Nie no, to tu widać ewidentnie, że jest gęściej, nie? Jest takie zagęszczenie. Ale jaki ten owies, to jest wigor, jaki on ma. Kurde, w tym polu. On ogólnie ten torf tutaj Ładnie ten owies wygląda. On w ogóle jest jakiś taki większy od reszty. Na tamtym piochu tego nie było. Tutaj na torfie to widać ewidentnie. No jest po prostu... Kurde, no nie powiem, no bo tu jary owies to był tutaj petarda, nie? Bo tutaj owies jary e, stąd, z tego, z tych trzydziestu arów to pewnie zaraz, bo to było tam, było do, do tego dosypane. Czyli z tamtego jednego okrążenia, czyli tak jakby z czterdziestu arów miałem cały rozrzutnik. Czyli teoretycznie to tu było, no to pięć ton oddało. Owies oddało z tego kawałka około pięciu ton. Więc owies naprawdę był mega. Zobaczymy, jak to będzie z zimowaniem, bo to też to pole jest troszeczkę takie, bym powiedział, zimne. Ale jakby było takie fajne, tak jak tutaj widać bardzo ładnie, jakby były takie czyste pole, bez tych darni, no to naprawdę tutaj, kurde, no jest... Jestem pod wrażeniem. Jestem pod wrażeniem tego, jak to wygląda. Choć te torfy, jak to te torfy, no podobno w klasyfikacji to jest w ogóle jakaś trzecia, tfu, trzecia, piąta klasa, nie? E, pojedziemy tam dalej. Też tak, kurna. Zobaczymy, jak to... Szybki przegląd jest, bo trochę czas mi się kończy, więc muszę szybko zobaczyć, jak to wygląda i lecę do domu. E, jedyne co, czego nie zobaczymy, a tego buldożera nie zobaczymy, bo już nie będę miał na to czas, czasu. A po opryskach będę widział później, jak tam nagram, zobaczę, jak to wygląda ten buldożer. On też ma, ma to do siebie, że ta pszenica jest, późniejsze wschody ma po prostu. Dobra, to już przystaniemy na chwilę. Tam pięć minut poświęcimy na to, co tu jest. No co, to to samo, ten sam scenariusz. No ale nie, kurde, tak tego na kamerze może nie widać, ale mam wrażenie, że na tamtym torfie ach, na tamtym torfie ten, no nie, no też tu jest ładny, kurde, niczego sobie. Naprawdę widać, że ten owies tutaj ma wigor do, do wzrostu. Ewidentnie ma wigor do wzrostu. Jest tu trochę bałaganu. Może to nie głupie, że tu trochę bałaganu jest tej słomy. Trochę to, ten, to ta ziemia będzie mimo wszystko, mm, trochę ta ziemia będzie mimo wszystko lepiej tutaj, e, nie będzie takiej, jak wywiewało, nie będzie taki przewiewało. Zresztą ona i tak tu jest w tych ugorach, między tymi ugorami, więc tutaj tak naprawdę i tak ten wiatr teoretycznie nie powinien tego wygwizdać. Teoretycznie, a zobaczymy, bo to jest w takim troszeczkę dołku to pole, więc zobaczymy, jak to będzie z zimowaniem. Ale nie, ładnie, ładnie, ładnie to wygląda. Tu było pryskane, tu było pryskane prosulfokarbem. I też fajnie, że teraz mam lance dwunastometrowe, to robię to pole na jednym, przele-, na, na jednym przelocie w tamtą stronę. Przez rów sobie przejeżdżam i tam dalej, tam po, po tamtej stronie też sobie robię to na jeden strzał. No tu na piasku, no piasku, no na piasku, jak na piasku, no. Rośnie, jest raz wilgoć z jesieni, to rośnie, nie? Widać, że jest, no słabszy jest ten owies, no <laughs> co tu dużo mówić. Nie jest takim, nie jest tak, nie są te liście tak grube, jak są na przykład Nie są te liście tak grube jak na tamtym torfie, no bo to na tym torfie po prostu aż tak wizualnie, bo na kamerze tego nie widać. Ja to może wam opisywać po prostu, jak to wygląda. Ale tu też nie jest opryskane, zaznaczam. Też takie jest podejście. Tamto, co na poprzednim polu było, to poprzężycie, ten wąski kawałek. Nie było to opryskane, tam będzie pryskane bizonem, tu będzie pryskane bizonem i na moim polu ten jeden przejazd, tam siedem metrów, też będzie pryskany bizonem. Tutaj te trzy kawałki są opryskane prosulfokarbem. No i ten kawałek właśnie tam od, na moim polu od miedzy i co na początku było i tutaj co teraz na tym trzecim obrębie, na drugim, o, przepraszam, na drugim obrębie było ten, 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 ten southwark był opryskany lentipurem, tak, był opryskany lentipurem. A tam dalej będzie znowu z drugiej strony, co jest snowbird <laughs> będzie, no to jest już takie, takie trochę, no jest trochę zagmatwane, ale jak będę to powtarzał już ze dwa, trzy razy na tych filmach, to będę pamiętał, bo to też jest takie trochę, nagrywam to z takim zamysłem, żeby jednak, żebym sam później na filmach to odtworzył sobie, żebym czegoś nie zapomniał, bo jest trochę takich kombinacji. Mówię, dwie odmiany, dwie odmiany, trzy różne opryski, więc w sumie na, można <laughs> powiedzieć, że sześć różnych kombinacji na to zrobię, ale będę miał pogląd teraz z tym owsem. Jedno co postawiłem w tym roku na sam owies ozimy, ale myślę, że w przyszłym roku cena będzie taka sama jak jary, dlatego że zasiane jest tego naprawdę mnóstwo. Dużo ludzi teraz zasiało owies ozimy, nawet to tutaj u mnie na, na tej wiosce, co tu mam tutaj bazę, to tak naprawdę już, już dwie osoby zasiały ten owies. Nie ode mnie brały nasiona, od razu mówię, nie, ale wiem, że zasiały na pewno owies ozimy. No i jeszcze owies ozimy tam bliżej mojego miejsca zamieszkania też jeden gościo zasiał, co kupił z kolei ode mnie i zasiał to tam. Więc też wiem, że tam też owies ozimy będzie, no ale to mówię, będzie tego owsa coraz więcej, więc cena tak naprawdę będzie taka sama jak jarego. W tym roku jeszcze mi się udało, bo jary owies na skupach już mi proponowali po czterysta pięćdziesiąt, ja na szczęście udało mi się sprzedać to w detalu po, po sześćset, no lepiej to wyszło, no biorąc pod uwagę, że tam było piętnaście ton, no to teraz na piętnastu tonach sto pięćdziesiąt złotych na tonie w, w plecy, no to jest ładny pieniądz, to jest za dwa tysiące, to naprawdę za te dwa tysiące to warto było to po prostu poworkować. To tak naprawdę, no, no co, no zysk jest, no nie będę tu ukrywał, że zysk jest. Podsumowanie całego mojego rolniczego, moich rolniczych dokonań tegorocznych będzie niedługo. Już tam się do niego przymierzam, dlatego że praktycznie zostało mi tylko trochę owsa. No poczekam jeszcze chwilę, może uda mi się ten owies do końca sprzedać, to będę miał już wtedy takie już pełne dane, bo jedyne, z czego nie będę miał pełnych danych, to jest pszenica, dlatego że pszenica stanęła. No jest, nie powiem, jest drobna ta pszenica wyszła, dlatego nie bardzo jest na to klient. Trzeba będzie sprzedać taką paszówkę jakoś tam już.
Nie wiem, tam za sześćdziesiąt, za siedemdziesiąt złotych, trudno się mówi. Nie będę się z tym bujał, trochę mąki sobie z tego zrobię, bo to też jest dobre, fajna na, na mąkę, tylko że trochę mniejsza wydajność. Więc no, no, drobna ta pszenica wyszła. Ona była ładna, naprawdę, na polu wyglądała to naprawdę spoko, ale ona przez to, że jest taka drobna, no to będzie chyba troszeczkę ten plon mniejszy. No, myślę, że <laughs> wychodzi na to, że chyba pszenżyto mi lepiej wyjdzie z tych samych zabiegów, z tych samych, na tym samym areale niż pszenica. No ale to już wina raczej odmianowa, dlatego trochę bawię się teraz w te odmiany. A z owsem co jak z owsem. Na przyszły rok będę już mieszanka, będą, znaczy mieszanka w sensie, że będzie, będzie trochę zimowego, trochę jarego, już będę tak się starał, żeby trochę tego, trochę tego, ale na przyszły rok po prostu nie pasuje mi nigdzie siać jarego owsu. No nie pasuje mi. No, jest tam jedno miejsce, tam jak dobrze pójdzie, to dziesięć arów sobie zasieję. Może z centrali wezmę jeszcze tego, tą odmianę Rambo, więc zasieję sobie dziesięć arów na rozmnożenie, dlatego że na przyszły rok już z kolei będę znowu celował, żeby tego jarego siać też, no mniej więcej po równo, trochę jakiś hektar, półtora jarego, hektar, półtora zimowego, tak żeby było zawsze poprzeplatane, żeby większe, większy udział areału mimo wszystko był tych właśnie zbóż. Owsu, <laughs> owsu jarego i ozimego oczywiście, nie? Bo mówię, żyta, żyto jest, żyto wylatuje w tym roku i najbliższe lata wylatuje całkowicie z mojego płodozmianu, ale to już o tym będę rozwijał temat w następnych filmach. Na razie tyle. Będzie, co będzie? A, jak opryskam tym bizonem, to będę wtedy widział mniej więcej, co się dzieje z tym owsem. Na razie tyle, wschody ładne. Dobrze, to wszystko wygląda naprawdę. Jestem zadowolony, a przede wszystkim może dlatego, że trochę mniejsze oczekiwania miałem w tym roku niż w poprzednim i może to jest to, że jak macie za wysokie oczekiwania, to potem niestety, jeśli nie są spełnione, no to macie takie poczucie takiego zawodu, nie? I dlatego miejcie trochę mniejsze oczekiwania do niektórych rzeczy. Taka moja dobra rada. Sparta.